Jedna rzecz, która nie mogła po prostu nikomu uciec przez ostatnie tygodnie, to był transfer pomiędzy Nowym Jorkiem a Toronto. OG Anunoby wylądował w Nowym Jorku, a z drugiej strony Immanuel Quickley i R.J Barret wylądowali w Toronto. Jakie są oceny wasze na ten transfer?
Tu wydaje mi się, że obie drużyny mogły na tym zyskać, choć początkowo tutaj mówiło się, że jest to jedno, wiele, wiele osób mówiło, że ten trade nie jest równy, ale z drugiej strony, moim zdaniem przynajmniej, Toronto pozbyło się, że tak powiem, tego nadmiaru zawodników na pozycjach powiedzmy 3-4 takich typowych, że tak powiem, skrzydeł. Moim zdaniem dostali trochę chyba jednak za mało, bo OG Anunoby to jest jednak topowy stoper na piłce z dobrym rzutem za 3, a w zamian otrzymali powiedzmy no bardzo szarżującego, ale wybitnie leworęcznego zawodnika, jakim jest R.J Barret, no i Immanuela Quickleya, który jest no powiedzmy taką iskrą w roli drugiego składu i tak chyba taka będzie jego rola przez najbliższe lata w NBA, chyba że coś się stanie, oczywiście życzę mu jak najlepiej, bo to fenomenalny gracz, ale jednak wydaje mi się, że tutaj Nowy Jork zaadresował swoje potrzeby o wiele bardziej, ponieważ nadal utrzymał rozmiar swojej drużyny. Co prawda tej iskry Immanuela Quickleya może brakować, ale wydaje mi się, że przy tym, że OG nie potrzebuje mieć cały czas piłki w rękach, nie jest aż tak, nazwijmy to usage rate, nie potrzebuje takiego usage rate'u, jakim miał R.J Barret, a jednak te wszystkie rzuty z załuku będzie oddawał na wyższym procencie, o wiele chętniej i skuteczniej weźmie na siebie pierwszą opcję w obronie i będzie utrudniał tutaj czy życie Giannisowi, czy Jimmy'emu Butlerowi, no, z różnym skutkiem, ale na pewno będzie tutaj stawiał twarde warunki, więc wydaje mi się, że jak obie drużyny w pewien sposób zaadresowały swoje potrzeby, tutaj Nowy Jork wyszedł na tym lepiej, jako po prostu drużyna, która lepiej zmaksymalizowała to, co zasoby, które po prostu dostała.
No tak, to ciekawa wymiana, dlatego że możemy nawet teraz powiedzieć, że obie strony zyskały, tak, patrząc na bilans meczów obu stron w 7, 8, tak, w nowych składach. Natomiast tutaj trzeba powiedzieć o realizacji pewnego celu na teraz i na przyszłość. Nowojorczycy sobie przygotowują, czy tym transferem przygotowali coś, co jeszcze kolejną jakieś tam drobne wzmocnienia. Otworzyli sobie możliwości gdzieś tam wydania nawet 10, może kilkunastu milionów dolarów takich wolnych, gdzieś tam jeszcze kogoś pozyskać, albo przy okazji wymiany, no bo Toronto Raptors to przede wszystkim można, może kończąc wątek nowojorskich Knicks, oni potrzebowali takiego skrzydłowego, dlatego że oni praktycznie tego typu skrzydłowych, tak zwanych two-way forwards, czyli takich, którzy mogą grać na trójce, na czwórce, Do tego są jeszcze D and free nawet, prawda? No bo przede wszystkim Anunoby no to jeden z lepszych na pewno stoperów przeciwko takim graczom, jak Rafał wymienił. No przede wszystkim rzuty z kornerów za 3 punkty, prawda? Czyli wypełnianie narożników. A dlaczego taki gracz szczególnie potrzebny? Dlatego, że no nie ma co mówić, zespół z Nowego Jorku to jest ekipa Jalena Brunsona, tak? Jak daleko on się wbije w pole 3 sekund i czy odegra, bo on ma niedużo asyst, takich typowych asyst, raczej ma takie wymuszone odegrania, prawda? I tutaj no, inni zawodnicy, znaczy Anunoby jest przede wszystkim bardzo dobrym tym shooterem z narożników boiska i to się tutaj bardzo przydaje. No i też tutaj warto jakby powiedzieć o tym, że no, OG też pozwolił właśnie troszkę wyczyścić kasę Nowojorczykom, oni te parę milionów zyskali, no bo tak w takiej bezpośredniej finansach, tak, no to bardziej obciążony w tej chwili budżet Toronto Raptors. Natomiast Toronto Raptors, dlaczego oni poszli na tę wymianę? Po pierwsze, rzeczywiście, tak jak Rafał zauważył, tam jest nadmiar tych takich forwards, prawda? Nawet tych, których się nie opisuje, czy on jest PF czy SF, tak? Czyli czy power forward, czy small forward. R.J. Barret i Quickley, właściwie R.J. Barret, jak mówią Amerykanie, czy najlepszy Barret NBA, mówiąc po polsku, od razu Toronto Raptors zyskali dwóch zawodników do pierwszej piątki, bo Quickley wypchnął Dennisa Schroedera i to nie jest złe rozwiązanie, dlatego że Quickley się niesamowicie rozwijał, a w cieniu kogoś takiego jak Jalen Brunson się rozwijał, to rozwijać to też jest duża sztuka, bo to nie ma co mówić, ten gość no, dominował piłkę i dominował zespół w pozytywnym znaczeniu tego słowa również. Natomiast przede wszystkim jest dylemat taki dla Toronto Raptors, dlatego oni sobie już w tej chwili zagwarantowali jakieś 50, może więcej wolnych milionów dolarów na albo kontrakt z Pascalem Siakamem, który no, też będzie kosztował 40 parę milionów dolarów za sezon, albo nawet utrzymanie Immanuela Quickleya, dlatego że ten zawodnik naprawdę eksploduje, tak? On dopiero się uczy troszkę nowej roli, bo on jest bardziej taką jedynką w Toronto Raptors w miejsce Schroedera, ale to jest przede wszystkim gość, który, jak się okazuje, bardzo dobrze gra pick and roll. Nawet go zaczęto nazywać w Kanadzie i okolicach pick and roll machine, a te pick and rolle to po pierwsze można grać z Pascalem Siakamem, ale jeżeli to nie wyjdzie ze względów finansowych, to coraz bardziej widać, że Toronto Raptors stają się zespołem dla Scottiego Barnesa, prawda, czyli takiego bardzo uniwersalnego, skrzydłowego, który ma jeszcze duże możliwości, jeżeli chodzi o poprawienie się atletyczne. Także tutaj możemy powiedzieć, a jeszcze coś zyskali Toronto Raptors. Oni jako zmiennika mieli Malachi'a Flynna, na jedynce, prawda? A teraz mają Dennisa Schroedera i to w tych pierwszych meczach Toronto Raptors, nawet trudnych, wyjazdowych, nawet przegranych, ale nie wiem, po walce z Lakers troszkę oszukani, po walce z Clippers, prawda? Ten Dennis Schroeder z ławki też dawał prawie tyle, ile dawał, czy nawet w jednym meczu więcej niż jako gracz startowy. Także tutaj wiele celów osiągniętych paradoksalnie przez jedną i drugą drużynę, ale na tym polega know-how fantastyczne w NBA. A jeszcze warto powiedzieć jedną niezwykle ciekawą sprawę w całej tej wymianie. Nowojorscy Knicks, po tym jak pożegnał się z nimi pewien gentleman, też zresztą wiele lat był agentem różnych zawodników, Nowojorscy Knicks nie mają generalnego menedżera. Jest wakat, także jak ktoś szuka fajnej pracy, polecam.
No, jeżeli chodzi o Nowy Jork w tej wymianie, to po prostu nie może przejść tak z obojętnością fakt, że OG Anunoby to jest po prostu świetny obrońca. No, topka, topka, totalnej topki ligi. W pierwszym meczu dopiero przyleciał do Nowego Jorku, już zagrał przeciwko Minnesocie i tak zamknął Anthony'ego Edwardsa, że w niektórych akcjach po prostu nie miał co zrobić. No, kilka nawet przechwytów wymusił na mnie dokładnie. I to jest taki zawodnik, którego naprawdę w obronie bardzo potrzebował Nowy Jork. I to, że piłka częściej będzie w rękach Jalena Brunsona czy Juliusa Randla, to raczej jest plus niż minus. A kwestia jeszcze Mitchella Robinsona, bo moim zdaniem Immanuel Quickley został dorzucony do tej wymiany z samego faktu, że Knicks potrzebowali zamiennika na pozycji centra. Musieli podpisać Taja Gibsona przez to właśnie, że Robinson złapał tą kontuzję kostki. Miejmy nadzieję, że jeszcze w tym sezonie wróci, bo z nim pod koszem to defensywa Nowego Jorku naprawdę będzie bardzo dobrze funkcjonować. Dlatego wydaje mi się, że Achiuwa doszedł do tej wymiany. No, w takiej sytuacji, jakiej są Knicks, to na pewno będą go potrzebowali, a z drugiej strony to może nie za bardzo będą chcieli w przyszłości po prostu płacić takiego dużego kontraktu Quickleya, czyli może nawet dobrze to wyjdzie dla wszystkich. Chociaż tak prywatnie mówiąc, to bardzo przyjemnie mi się oglądało IQ w Nowym Jorku, w Madison Square Garden. Jeżeli chodzi o Toronto, to co mówić, no R.J. Barret wraca do domu i poza tym, że budujemy ten zespół wokół Scottiego Barnesa, to nic nie można dodać tak naprawdę.